Okej. Trochę mam lagi, ale dobra. Patrz, tutaj obczaj, co nam zrobił Creeper. Bo tam żeś jaką dziurę zrobił.
Co, jaką ja dziurę zrobiłem?
I jakieś... Co ja mam za jakiś drewniany miecz i buty? Jakieś drewniane, co to jest?
Ty, a gdzie moja zbroja? Ty chyba zapomniałaś.
No nie wiem, nie wiem, schowam je.
Miałem sobie załatwić. Czekaj, idę zrobić. Tylko za mną nie idź.
Dobra. A co do mojego pokoju? Ej, spadaj.
<laughs> Tam mam zbroję. Nie, dobra, idę do siebie.
Nie, no spoko. Dobra, idę ci ten dom, ten pokój naprawić. Ej, nie przywitaliśmy się tak w ogóle. Weź się przedstaw, bo wszyscy mnie znają.
No właśnie. No siema. Ja jestem Fakundo.
Aha. Tak, to jest Fakundo i on trochę lami.
Aha. Czemu na mnie?
Nie wiem. Nie wiem, lamisz po prostu. Ej, ale czemu mnie tak laguje, ej? A dobra, trudno. Gdzie jest twój pokój? Muszę ci tam trochę nawalić rzeczy. Oj, chyba nas rozłączyło. Jesteś?
Ja pierdolę.
Ja ci mówiłam, chodźmy lepiej na Steama. Nie, musimy na Skype'a, oczywiście.
Nie no, bo mi te ludzie gadają.
Aha, dobra.
Dzwonią do... No weź za mną nie chodź.
No ale patrz tutaj, co się stało, no.
No dobra, najpierw idę do jadalni, bo sobie ten.
Dobra, jak jest noc, to ja idę spać i idę potem jakieś ryby wyłowię.
Pożarć. A idziesz spać.
Poczekaj, podgłośnię cię trochę, bo coś cię nie słychać. A nie, znaczy słychać, tylko ja mam ściszone. O, dobra.
Dobra.
Co ty masz na sobie?
Ale zbroja.
Fajna. Dobra.
Dzięki.
Sprawdzę, co ja tu mam. Aha, nic. Dobra. Dobra, jest dzień. No taki... Nie, nie idę. No nie wychodzę, bo mnie laguje. Fajną masz tutaj tabliczkę w swoim pokoju.
No to ty założyłaś. I się cieszę.
No wiem, no wiem.
Ja, ale mi spamią na Skype, czekaj.
Dobra, spoko. To ja teraz mogę sobie jednak wyjść. Trudno, że przez deszcz mnie laguje. Ale dobra. Albo nie. Przesiedzimy ten deszcz w domu. Potem sobie...
Ale czekaj, ja mogę ustawić przecież.
Co, co?
Ja mogę włączyć deszcz.
No to wyłącz deszcz, Boże, co ty mi tutaj? Trzeba było tak od razu, a nie.
Dobra, dobra. Poczekaj, poszukam komendy.
Okej.
Czekamy deszcz w domu, pa.
No dawaj, szukaj tej komendy.
No szukam.
Ty mendo. Jest coś tu do...
Tak, to jest mędy.
O, jest coś do żarcia, zeżrę se.
Masz jeszcze trochę koksów?
Czego?
Do tych jabłek złotych.
Nie. Ja muszę podgłosić jeszcze. Dobra, to muszę mieć, dobra. Okej. Wyłączyłeś ten deszcz. No, już nas ścięło. Sorry ludzie, ale... Następny odcinek będzie lepszy. Cholera. Ja mówiłam o Steamie, ale dobra.
Sorki, ale mnie rozwaliło za... Chyba. Nie, ze Skype'u.
Aha, weź tak nie rób, chłopie, bo odcinek nam psujesz.
Co?
Odcinek nam psujesz takim rozłączaniem.
Oj.
Mówiłam ci o Steamie, ale nie chciało się instalować.
No bo ja nie lubię Steama. Każdy youtuber ci powie, że Skype jest lepszy.
No zależy, jaka jest odległość pomiędzy tymi osobami, tak?
Oj.
Dobra, weź ten deszcz.
No co ty za mną chodzisz? Idź pościnać drzewa.
Weź ten deszcz, wypieprz, bo mnie zlaguje zaraz, że wywali mnie z kompa przez ten pawilion głupi komp. Także wiesz.
<laughs> Weź, weź.
Ty, ale Hitman Absolution mi poszedł.
Bo ja się zaraz tak...
Ty wyobraź sobie to? Minecraft mi nie, ale Hitman mi poszedł.
No, klocki ci nie idą.
No.
Czekaj. 2.
Dobra. Czekam, aż wyłączysz ten deszcz. Sobie tu na mapkę spojrzę.
3.
Oby to nie było te, czekaj, tak, czekaj, moment. O, dobra, już powracamy z powrotem, bo pauzę małą zrobiłam. Taką pauzę show.
6.
Co?
O, mam.
No.
Mam.
Co masz?
Chyba. Nie, to nie to.
Aha, rozumiem. Już przy drzwiach mnie strasznie laguje, weź się śpiesz.
O, wiem. To będzie to. Ja. No, a ty co się gapisz?
No. Ty mnie tego nauczyłeś, to się teraz gapię.
O, już mam.
No, chwała Bogu.
O Jezus. No idź.
O już, dobra. A i tak mnie laguje, ale lepiej jest, dobra.
Dobra.
Boże, jest noc, idę spać.
No nie jest noc.
No jak nie?
Jak ty masz jakieś urojenia.
No jeszcze mi powiedz, że to cień jest.
<laughs> Że idzie działo.
O, dobra, można iść.
Jak jest dzień.
O, teraz jest dzień. Chodź, weź wędkę, czekaj, ja idę po wędkę.
No.
Jakieś rybki się połowimy. Co łazisz za mną? Ty wędki nie stać ci na wędkę?
Ej, czekaj, ja ci zaraz się napiszę na Skype'ie.
Co? Na wędkę cię nie stać. Myślisz, że ci pożyczę? Spadaj. Co mi piszesz, odcinek psujesz?
No weź sprawdź. Oj tam odcinek to psuje jak to...
Aha, dobra. To mam spauzować?
No. No na...
Dobra, pauz. Dobra, powracamy, bo Fakundo miał problem.
No sorry.
Ten Bandicam mnie trochę laguje, bo jak dam pauzę, to już jest normalnie, ale dobra.
Bandicamem ten?
No Bandicamem, no co, frapsem będę nagrywać?
Nagrywa? No nie, myślałem, że tym, jakimś niemieckim programem nagrywasz.
Ta. Dobra, chodź, idziemy sobie tam. Masz wędkę?
Ej, żebyś się nie zgubiła.
Ta, mam mapę. Jezu, tak mnie laguje, że nawet nie mogę go walnąć.
Ty daj mi jakiś miecz, bo ja nie mam przy sobie.
Nara. Ja też nie mam przy sobie, mam tylko jeden. Mogę ci dać ewentualnie mapę. Taki miecz.
No. Dobra, to ja będę przewodnikiem, to daj.
Dobra, to masz mapę. Łap.
No dobra.
I szukaj tam jakieś tego.
O. Budynku?
Wody.
O, wody, dobra, widzę.
To ja biegnę za tobą.
Ej, widać cię na mapie.
Dobra, tam, chodź. Aha!
Ty, ale wiesz, na tej mapie nie widać naszego domu, jak coś.
No wiem, ale ja wiem, w którym miejscu leży ten dom.
Tak. Ej, czy to cię tepnę?
Pragnę tylko dodać, że jak nagrywamy odcinek, to powinniśmy budować ten dom, a nie już gotowca mieć, w sensie budować...
Pragniesz dodać? No ale to już dawno żeśmy je robili.
No, w sumie. No gdzie tak zapieprzasz?
2-4 na dobę żeśmy robili.
O, tu jest. Dobra, biorę wędkę, coś tam.
No chodź.
Może oswoimy jakiegoś kota.
Ty, a ja na mapie nie mam tutaj wody. Tak, kota, a masz ryby? Aha, no tak, położyć, dobra.
No, tego. Geparda, czy co to tam jest, to będziesz miał kota.
No, ale to nie jest kot.
Ale potem się, jak się go oswoi, to będzie kot.
No dawać. O, o, o.
Wiem.
O nie.
Jak ty nie umiesz łowić. Jak ty kobieta jesteś, ty nie umiesz.
No bo pierwszy raz łowię, masz.
Masz mapę, daj mi.
Daj mapę, ja będę prowadzić.
No. Ja złowię ci rybki.
Ej, gdzie my? A, to dobra. 10 godzin później.
Mhm.
To ja sobie popływam.
Jak cię zaraz tym walnę.
Ej, złowisz mnie? Poczekaj.
No pewnie, że cię mogę złowić. Chcesz, żebym cię złowił? Pa.
Nie, dobra, nie, nie, nie.
Czekaj, cię trafię. <laughs>
Dobra, ja biegnę stąd.
Ja wiem.
A czyli spływam, że tak powiem. O Boże. Ale słaby internet mam w tym pokoju moim.
To wiesz, jaki ja mam. Mi się właśnie zaciął Minecraft.
No ja mam dwie kreski. Ja mam dwie kreski. Dobra, wiesz co?
No.
To może ty se tu zostań, a ja pójdę... Nie, złów mi jakąś rybę, ja pójdę...
No tak, i się zgubię, i się zgubię. Dzięki, że mnie tu zostawiasz.
Oj tam, oj tam.
Nie.
Dasz radę przecież. Dobra. Czekaj. Mapa mówi, że jesteśmy poza mapą. Że tak powiem. Dobra, złów jakąś rybę, ja idę jakiegoś kota oswoić. Znaczy, no, kota mieć. O nie, już go wyłączyło. O Boże, co? Już go wyłączyło. No dobra, przepraszam jeszcze raz za ten problem, ale... O, odbierzmy. No brawo, pół odcinka zepsułeś.
Lagi, wody. No co ty? Tak, to dużo się, razy się zdarza ludziom, nie narzekają.
No.
To nie moja wina, że nie odcinałem od internetu.
Dobra, na następnym odcinku na pewno będzie lepiej, prawda?
Spróbuję. Nie no, wtedy będę na kompie, teraz na laptopie. Jak ja na tym laptopie mam tylko 3 FPS-ów, a na komputerze mam ponad 100.
Dobra. Aha. Dobra, my tu nagrywamy o Minecrafcie, więc gadamy o Minecrafcie.
No właśnie.
Dobra, to ja może...
Nie no ja nie złowię ci niczego.
Poczekaj. Dobra, to nie łów. Idziemy gdzie indziej.
Później, żeby nie było, że nie umiem łowić.
Ahej. Dobra. Nagrałam jeszcze Call of Duty wczoraj, bo przedwczoraj, ale miałam słaby internet, to wyślę go kiedy indziej. Także już macie taką zapowiedź. Dobra.
Weź Black Opsa nagraj.
Co?
Weź Black Opsa nagraj. Zombie.
Ta Black Opsa, ty myślisz, że na pawilionie mi takie coś pójdzie?
No normalnie.
Dobra, widzowie, wiecie już, że mam laptopa HP Pavilion G Series. Przyznaję się, możecie...
HP Pavilion 0.
Ta, zero, zero to ty jesteś. Dobra, gdzie biegniemy? Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest nasz dom, ty zapomniałam.
No i ja i widzisz, że się zgubiliśmy.
Poczekaj tam. Przeżyjemy. Ja mam miecz, a ty nie masz, to ty raczej nie przeżyjesz.
Mhm. Jak sobie zainstalujemy ten... Jak sobie zainstalujemy mody na minimapkę, to ten. To może się odnajdziemy.
Ja mam tego launchera, co mi wysłałeś, to ja go mam dalej. Ale raczej go nie odpalam, bo nie będę oszustem.
No, tylko na nie...
Dobra, biegniesz za mną, bo ja mam mapę tutaj.
No jesteś...
I chyba się już odnajduję.
No idź, prowadź.
Gdzie ty jesteś? Jezu, jakie lagi.
Około ciebie, ślepa pan.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
<laughs> Widzowie na pewno nawet widzą.
Ale zaraz dostaniesz diamentowego miecza.
No przed tobą.
Ja cię nie widzę. O, to chyba ty.
Ja.
<laughs>
No dzięki.
No spoko. Dobra, ja biegnę, nie czekam na ciebie, skoro tak.
No tam na drzewo. Jak gdzieś do siebie? Jak ja jestem koło ciebie?
Jak ja cię nie widzę, jo.
Ty, a mnie to mi odcięło od internetu.
O Boże.
Nie, jak mnie mogło odciąć? Czekaj. Tak. Jak ty tu stoisz?
No jak, ale ja cię nie widzę tu, ej. Skocz, skocz czy coś.
<laughs> Ja mam lagi. Ej, może relog, co?
No to normalne, normalne.
Ej, dobra, ludzie, robię reloga.
Dobra. Lamus.
Dobra, wchodzę.
Lamus.
A, mam. Ja chociaż pawiliona nie mam.
No ale ja mam w Polsce taki komp, że ci kurde szczena opadnie.
No ta, ja mam u siebie w drugim pokoju.
Aha. Tylko muszę sobie zmienić monitor, bo mam takiego kloca.
No, a ja mam płaski. Jak ty masz procesor, jak ty masz normalnie...
No, ja też mam płaski tak ogółem.
Ty nawet karty graficznej nie masz. No ja i dalej tu stoisz.
O, tam pieprzysz.
No, naprawdę.
Kurde, ta mapa mnie tak zbloczyła, żebym prawie wpadła do tej dziury, gdzie są creepery. O, dobra, jestem blisko domu, bo widzę, że tutaj jest zasady, regulamin itp.
Ja. Mhm.
Także chyba...
Ale to bardzo blisko domu, wiesz?
O, ty, ja mam cię na mapie, ty, ja nie wiedziałam, że ja mam cię na mapie.
No to weź do mnie przyjdź, bo ja no kurde, jak ty...
Ale który to ty jesteś teraz?
Gdzie?
O, poczekaj, jak ja się odwrócę, to się dowiem.
Ja cię w ogóle nie.
Teleportuj się do mnie i tyle.
No jaki jesteś typem, to ty stoisz w lesie, pod drzewem, pod krzakiem.
Dobra, <laughs> nie drzyj się, bo cię laguje.
<laughs>
Zaraz cię wędką zabiję i zobaczysz. Gdzie jesteś?
Czekaj.
Dobra, może zrobimy reloga. Ja się tu odłączę.
Dobra, to ja też. Albo nie, ja nie, to ty masz jakieś lagi, a nie ja.
No, podziękowania dla Bendika.
Która to godzina? 16:32.
Mhm. U mnie 17.
No, normalne. Dobra, ja już jestem na serwie, także się...
Problem.
O, jesteś, dobra.
No i co tutaj jesteś? Koło mnie. Ty szłaś bez internetu. Znaczy cię zlagowało ten.
Szłam bez internetu! Ale śmieszne.
No. Znaczy wiesz, no. Minecraft cię zlagował.
Nie wiem, nie wiem. Dobra, chodź.
Ty w Minecrafcie nie ma.
Dobra, masz mapę, bo...
Idę. To dawaj.
Co się garbisz?
No gdzie...
Plecy ci zaraz wędką wyprostuję.
<laughs> Ja się lubię garbić. Czekaj.
No, dawaj.
Jakieś tylko dwa jajka widzę na tym. Na mapie.
No, ty jesteś tym jednym największym jajem.
<laughs>
I tym takim żółtawym.
Dobra, idę.
Oj, spadłam z drzewa.
No ja, co ty na drzewo wchodzisz?
O, tutaj jesteś! Już cię poznaję, to tu ty. Ty tu. Już mi spamuje jakiś debil na Skype'ie. Weź wejdź na Skype'a i potem... Jezu. O Boże, już się ciemno robi. Ty gdzie ty jesteś, ej?
Ty, no co?
Ej.
Masz.
O, dzięki.
O, dzięki. Trzeba było biegnąć za mną.
Dzięki.
Ej, no naprawdę się zgubiliśmy. Przez ciebie.
To teleportuj nas, Boże.
Jak mogę cię teleportować, jak ja nie wiem, gdzie jest ten twój dom, głupi.
To daj tą mapę, gnoju.
<laughs>
<laughs> To się dowiemy. Czekaj. Ej, a masz coś do żarcia przy sobie?
No, jedno złote jabłko masz.
Aha.
<laughs> Obróciłem się. Ty, co ty?
Dobra, chodź.
To jest najlepsze, co można. To jeszcze lepsze.
Dobra, chodź. O, weź trzcinę, przyda nam się chyba.
Trzcinę, jak ja mam jej dużo.
Trzcinę, trzcinę.
<laughs> Trzcinę?
Dobra, szybko, bo ja na ciebie nie będę czekać. Ej, przez Amor to mi teraz blokuje tutaj pole widzenia.
No i... Ej, pajączki. Tam jest pajączki są.
Jezu, gdzie? A, myślałam...
<laughs> Za tobą, za tobą, za tobą, no za tobą.
Chodź się bić, gnoju!
<laughs> Mnie lubią.
Dobrze. Weź nić to wszystko.
Ty skąd ty masz taki enchant?
Fuj, to oko pająka! O Boże, fu!
Chcesz? Chcesz zjeść?
Nie.
Bo to może...
<laughs> Wiem, że to się je pewnie. Nie, weź. Może ja ci dam miecz, a ty będziesz ich bił, co?
<laughs> Nie no, bo mam lagi. Większe na pewno.
To weź przyjdź na kompa, kurde! Ej, gdzie ja wpadłem?
Tak, teraz mam przechodzić chyba. Dzięki. Ej, zgubiłem cię. A nie, tu jesteś, dobra.
Poczekaj.
Owca cię atakuje. Patrz, patrz.
To ty jesteś.
Ma czarny oczy. No tutaj.
Ej, ja nie wyjdę stąd.
Do mnie nie widzisz?
A dobra, mam kawałek ziemi.
No.
To się podsadzę.
A podsadzisz się.
Dobra, weź, umiesz latać tymi komendami?
Nie.
No nie, dzisiaj latałeś, debilu.
<laughs> Nie latałem.
No. Poczekaj, chodź, mam mapę i teraz chodź za mną.
Creeper! Nie, łucznik, łucznik. Ej, creeper, creeper idzie.
Jezu, gdzie?
No za tobą.
<laughs> Jezu, fuj, ja spadam. Ja na ciebie nie czekam.
A dobra,
No dzięki, dzięki, wiesz? 30 creeperów za mną, ej!
Jak chcesz, to mogę ich trochę zrespić dla ciebie.
Nie, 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 dobra. Utknęłam, Boże. Jezus, co mnie bije, ej? No.
Co to robi?
Jezu, ja spadam, ja spadam. Nie czekam na ciebie.
No ja też, ja idę za tobą. Ja i przez ciebie to ty cały dobytek.
Jesteś zdany na siebie, jesteś zdany na siebie, creeper, Boże, creeper, creeper!
O Jezus.
Boże, mam ten miecz, który już trudno będzie zrobić. Jezu, gdzie ja jestem, Boże?
Mhm. Jak przez ciebie cały majątek stracimy. Jak my na tym...
Ta, przez ciebie się zgubiliśmy, bo ci się zachciało.
Ile my na tym siedzieliśmy? No.
Zachciało ci się.
Tam a zobaczymy. Przecież ty na ryby chciałaś iść.
Ale bliżej trzeba było iść, a nie 2 kurde kilometry od domu.
Skąd ja to miałem wiedzieć, to?
No a ty... No właśnie, skąd ty to miałeś wiedzieć? Ty nie jesteś taki mądry, żeby to wiedzieć.
No to, bo mi nie mówiłaś. No właśnie.
No, <laughs> no właśnie ty.
Średnia 2,2.
Jezus, 30 creeperów za mną biegnie.
Ta 32 creepery, jeszcze pająk.
Jezu, wpadłam gdzieś, ej. Ej, samo mnie zsuwa. Jezu, gdzie ja jestem?
To cię posuwa, co? <laughs> Co ty gadasz?
Śmieszne. Ej, no co mnie bije za gówno?
Ej, ej, pająk tam.
Weź to zabij gówno zasrane.
O no to weź to nami. Dzięki.
Dobra.
Ja znowu spadłem na sklepie.
Weź mapę i obczajaj. To jest gdzieś na dole tam.
No weź mapę, jak ja się...
To jest tam gdzieś na dole.
Ja nie znam.
Ty się nie znasz, no.
No to... A ja się znam.
Wypieprzymy te roślinki.
Ja nie lubię takiej mapy, ja lubię... Ej, creeper tam jest. Nie ten.
Jezu, gdzie?
Nieważne, chodź.
Dobra, ja biegnę za tobą i zdajemy się na ciebie.
O, pajączek. No ja.
Boże, jeszcze mnie zaraz zabije ten gnój!
Jaki gnój.
No też szkielet obesrany strzela we mnie jakimś gównem.
<laughs> Ubezpieczony. O ja. Jaka popa z tym.
Ej, weź mi hapsy daj jakieś. Szybko.
Ej, ty jesteś za mną?
Tak, cały czas biegnę za... Jezu, creeper! Jezu, zaraz koło mnie, Jezus!
No idź, idź.
Ej, umieram! Już umieram na 100%, weź...
O, wybuch.
Ej, pomóż mi, no!
O. Ej, gdzie ty jesteś?
Jezu, creeper, Boże!
<laughs>
Ale jebło. Ej, ja mam jedno serduszko zżyć. Weź mi pomóż.
No to masz to szybko, to ci naregeneruje życie. No to jabłko weź.
Szybko. No dawaj!
Masz to jabłko.
No dawaj!
Weź. <laughs> Masz.
Szybko! Żremy!
No szybciej.
No a o, dzięki. Dobra, ja biegnę gdzie popadnie. Zbudujemy sobie nowy dom chyba.
Tak, nowy dom, weź. Bo cię zabiję.
No ja wszystko budowałam, ty tylko mi podawałeś.
No i dobrze, bo wiesz, ile ja się musiałem napracować?
No i dobrze, ty.
Ty właśnie tylko budowałaś, więc ty się ciesz.
No a ja budowałam, wiesz ile mi...
Ej, mam mapę.
Jak mogłeś mi dać, żebym budowała? Ej, no co mnie bije? Jezu, jaki gnój we mnie strzela.
Ej, może wezmę dzień zrobię.
Co?
<laughs> Zapomniałem? Dzień zrobię.
Ale zapłon masz. Dobra, oddawaj mapę i chodź za mną.
A gdzie ty jesteś?
Jezu, jestem w jakiejś rzeczce. Chodź, znajdź jakąś rzeczkę. Blisko.
A po co ja mam rzekę znaleźć?
Dobra, tutaj są zasady, tak?
Ej, masz tą mapę, bo ja się nie znam.
Daj mi mapę.
Weź, bo ją wyrzucę.
Daj mi mapę. Bo tutaj ja wiem już.
O, to jest ten. Spawn.
Daj mapę.
O, masz. A nie, to... Pochodnie to było.
Dzięki, przyda się.
No co to?
Dobra, mamy mapkę.
Ja tego nie robię. Free! Ta, free.
Dobra, ja spadam. Chodź teraz za mną, chodź za mną, bo ja wiem teraz gdzie iść.
O! Jak co dostałem? Ty jak co dostałem?
Idziesz?
No idę! Gdzie ty jesteś?
W dupie.
Właśnie ty masz dupę w strzałę. Nie, kurwa, co
Czekaj. Jezu, cała ze strzału jestem.
no.
Poczekaj, wejdźmy sobie na te drzewo. I zaraz na mapkę sobie zobaczmy, chociaż... My jesteśmy... Dobra, mamy iść tam.
Kompas byłby lepszy. Kompas jest lepszy.
No, to weź z respin.
No.
O, rybę jakbyś miał, byśmy go oswoili, byśmy mieli kota.
A nie mam.
Jaki samobójca się wrzucił do lawy.
Ale ty też do jakiejś dziury weszłeś.
Ej, weź mnie ten... Teleportuj do ciebie.
Podam ci rękę.
No, dobra. Poczekaj.
Pomocy na dłoni.
Jesteśmy w rogu, a powinniśmy być w tym drugim rogu, więc...
W jakim rogu?
Ja patrzę na mapę!
<laughs> A ty po lewej.
Co ci się dzieje? Potykasz się? Dobra, zaraz... Poczekaj, dojdziemy do domu, zrobimy coś tam, nie wiem, coś stworzymy.
Ej, stój, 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 stój. Stój. Muszę coś zaraz zatrzymać.
Już coś nade mną... No, o właśnie, i teraz weź tak szukaj domu.
Tak, tak, szukaj domu. Tak. Po co się w dżungli osadzałaś?
No, Jezus.
Jakbym miał tą mini mapkę, to byłoby lepiej.
To masz aha, minimapkę.
Nie ma, bo...
Poczekaj.
Tak to się jest z kobietą.
Weź się zamknij, bo ci przypieprzę.
<laughs> Ciekawe jak.
No normalnie, moim diamentowym mieczem.
A.
Poczekaj. Pamiętam, że w tym miejscu... Nie, nie pamiętam. Dobra, idziemy.
Ale...
Hops, hops.
Dobra, słuchaj, twoja kolej.
To moja, ja się w ogóle nie znam. Ty, co to jest w ogóle za jakiś stone?
Dobra, idziemy.
Stone. No dawaj tą mapę.
My jesteśmy bossami.
No, ja ci co...
Czy mi się wydaje, czy się ściemnia?
To co z tego?
A no w sumie możesz... Dobra, my tu obczajamy sobie mapkę. Kto mnie bije?
Będzie szybciej. <laughs> Nie?
Ja spadam, ja spadam.
Ej, tu gdzieś jest chyba ten dom nasz.
Ty, mi się wydaje, że jesteśmy niedaleko.
No, mi też. Nie wiem, czy...
Ale to tylko mi się wydaje.
Pewnie tak.
Dobra, biorę miecz, mapę możemy na chwilę nie używać.
Nie w to.
O Boże, jak laguje. Dobra, słuchaj.
Co?
Teraz biegniemy gdzie popadnie i trudno.
Tak, tak, oczywiście.
No, oczywiście, zaufajmy mi.
Oddalimy jeszcze bardziej od domu. Tak, zaufajmy.
Nie no, naprawdę, ej. Ty, może wyjdziemy z serwera i wejdziemy, bo respi nas chyba...
No i... Ej, zabij się! Ja zbiorę twoje itemki.
To weź moje itemy, weź moje itemy.
Ej, słuchaj, zabij się, ja zbiorę twoje itemki i ty się odrodzisz w domu i ja się do ciebie tepnę.
Dobra, to łap. Tylko mi tego nie zapieprz.
No.
Masz jeszcze jajko, jak chcesz.
Czekaj.
Co ja tu trzymam? Poczekaj, jeszcze ci dam moją zbroję. Mam wpisać komendę kill, czy po prostu co?
Nie, ja cię zabiję. To dla mnie przyjemne.
Nie, dobra, poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, moment. Muszę jeszcze moje te... Zbierasz to?
No przecież to by nie znikło, tylko by wypadło z ciebie.
Dobra, wpisuję kill.
No, ale to...
Dobra. Jestem w domu, chodź. Tepnij się do mnie.
Myśliłem.
No, dobrze, że to wymyśliłeś, no, nie wpadłabym na to.
No, widzisz, jakie chłopacy są mądrzy? Ej, no, gdzie ty jesteś?
No przed tobą!
Co, gdzie?
Dobra, wywal itemy, ja je podniosę. To zobaczysz.
Dobra. Cyk, cyk. O, spodenki, fajne.
Dobra, trzymam hełm. Ty wiesz co?
Hmm?
Widzowie się nabijali, że ja chciałam zrobić hełm z kamienia.
No, to było mnie.
Dobra, ale tego już nie trzeba, bo to jest twoje.
Ta moja wędka, a mapa? No.
Trzcinę mi dałeś, ty debilu.
A, no, <laughs> dzięki.
Ej.
Co?
Zbroję mi dawaj.
Co dałem ci? Haj, dobra, masz.
Co? Co ty? Co to? Dawaj to.
No, <laughs> rzuciłem ci.
Dobra, zaraz będziemy kończyli odcinek.
No.
Ale jeszcze nie, jeszcze nie, poczekaj.
No, wiem, dopiero 16 minut jest jakoś. 18, no.
A dopiero 16 minut? Ty też nagrywasz?
No. Nie.
To skąd wiesz?
No bo widzę, ile z tobą rozmawiam na Skype'ie.
Aha, Boże, no przecież.
Dobra, ja sobie tutaj już wszystko poodkładam.
Aha, może pokażesz im ten, nasze tajemne przejście do kopalni.
O, dobra, dobra, poczekaj.
Przed tą.
Te takie w tej lawie, w tej lawie?
Tylko się nie spadł. No.
Dobra. Odkładamy itemy. I jesteśmy gotowi do akcji.
Ale zbroję nie zdejmuj. Bo żeby się nie spaliło.
Nie zdejmuję, nie zdejmuję. Co ty?
No.
O, wiesz, że w ogóle na łóżku siedzę? Dobra, chodź.
<laughs> Na łóżku siedzę. Bo się garbisz.
Dobra. Tutaj, tak?
No. Gdzie tutaj?
Ej, ja muszę tylko szybko, bo mi zaraz się rozładuje ten, a jak to ma laptop.
Jaka antena?
Dobra, nic. Dobra, ja wbijam. 3, 4. Uhu! Ale jadę, ziom.
Co zakończenie odcinka, co?
Dobra, to będzie na zakończenie odcinka.
No!
Jeżeli się podobało, no to lajki oczywiście, suby. W opisie będzie link do twojego kanału, o ile nie zapomnę, módl się.
Módl się, dzięki.
<laughs> No. Dobra, to i teraz tak. Pożegnaj się ładnie z widzami.
Tak ładnie to jak? Bo ja jestem niewychowany, wiesz?
No nie wiem.
Nie wiem.
Jakieś papatki powiedz.
<laughs> Nara.
Dobra, cześć, trzymaj się, pa!